Dlaczego mnie bijesz cały czas?
Zasługujesz.
A ja myślę, że mnie lubisz.
Bo lubię, ale jednocześnie zasługujesz na bicie. W typowym katolickim związku mężczyzna bije kobietę. Tak tutaj mamy relację przyjacielską, gdzie kobieta bije faceta.
Jest. Wrzuciłem nagrywanie, może coś z tym zrobię.
A, no chyba, że tak. Teraz już wiem.
No zawsze się zabijamy jak debile.
A! I zombie.
<laughs>
Co tutaj się właśnie wydarzyło, co mnie bije? Bądź mężczyzną, idź do kopalni.
Dobrze, Ślązaku, pójdę. O, dobra, guj na trzy, jest tak dojebane, wielkie jak mój kutas.
Aha. Coś ty zrobił z tym drzewem? Czy ty ściąłeś jeden bloczek drewna i to tak zostawiłeś?
Tak.
Głupi jesteś. Chyba jeszcze. Braknie mi...
Oho!
Czekaj, czekaj, czekaj.
Szybko T P. Gdzie jest mój staw? Tam.
<laughs> Ej, tepnij się, zobacz ile mam simpów tutaj.
Dzięki!
<laughs> O, to było dobre.
Widzisz? tysiąc I Q place.
To był tylko fart.
Tak, tak, tak sobie mawiaj.
<laughs> Sobie wmawiam, że to było specjalnie. O, ee, zabij dwie owce. A jeszcze jakaś Baśka. Weź ją zabij, ja chcę, ja chcę łuk.
Sama się zabije zaraz.
Ale to jej pomóż. A co to za dziura?
Dlaczego ty tylko chcesz się do dziur pakować? Masz jakiś fetysz?
Patrzę za węglem.
A tylko o jednym. Jeden dzień bez szukania węgla. To, że twój stary jest górnikiem i też szuka węgla, nie znaczy, że ty musisz.
A ja nie potrzebuję szukać. Mam swoje źródło.
Starego.
Mm, nie, na podwórku mi jeszcze trochę leży. E, Baśka, e, węgiel tu. A nie mam kilof. Dawaj mi kilof.
A kto powiedział, że ja ci go zrobiłem?
Ty?
Nie, powiedziałem, że zrobiłem dwa kilofy, nie powiedziałem, że jest do ciebie.
Powiedziałeś, że dla mnie.
Nie wkładaj mi kutasa na rzecz nie moje usta.
A nie pogardziłbyś, dobrze wiem.
Może.
O, kolejna dziura. Z wodą. <laughs> Pełna sweat. Bambu. Dawaj mi arbuza. Aubus.
Po chuj ci arbuz.
Do jedzenia na przykład?
To jest tak chujowe źródło jedzenia.
Na czarną godzinę.
To ci starczy na czarną sekundę chyba.
Czymś się podratujesz. Lepiej coś mieć niż nie mieć. Logiczne.
Dobra, Ślązak, milcz tam. Prawie spadłem do dziury.
A jestem w ładnej dziurze.
A jest wet?
Tak. Uuu, i głęboka. Chcesz wejść?
No ale skoro jest głęboko, to znaczy, że to nie jest jej pierwszy raz.
I zarośnięte jeszcze na dodatek.
Już o siebie nie dba.
Czy już się robi ciemno na zewnątrz? O kurwa.
Co to za odgłosy?
No kurwa, jebana słuchawki.
No nie umiesz zaimki, jebana sławki.
<laughs> Gdzie ty jest?
Ja skaczę po górze i szukam zwierzaków do eksterminacji.
Ale to mam potwory do eksterminacji, między innymi ogórki.
No to się nimi najedz. Eksterminuję całą florę na zewnątrz, a potem będę jak debil szukał pewnie jednej owieczki do, do rozmnażania.
Kto powiedział, że musimy tutaj być? Aczkolwiek to jest ładnie. Ładne jaskini, bambusy, plaża i, i te yy, żółwie.
Żółwie.
Chcesz brudną heroinę? Kokainę czy coś tam?
Takie rzeczy mi mówić? Jestem pure boy. Nie pierdolone.
<laughs> Mam gówniane łóżko.
Ja też sobie zrobię gówniane łóżko.
<laughs> Serio?
Tak.
Odga-
Debil. Jesteśmy gównianymi kochankami.
To ty postawiłeś swoje łóżko obok mojego. Kto powiedział, że ja na to zezwalam?
<laughs>
<laughs> Czekaj, bo
Pisz T P. Nie czekam, nie ma czasu. Czap, czap. Ale czemu przepychanie działa? To chyba nie zawsze działało, nie? Klacz.
nie wzięliśmy craftinga, ale możemy sobie stworzyć nowy.
Ja pierdolę, ale jesteś greedy, jeden, jeden blok drewna.
Cztery. A.
Blok drewna, tempa pało. Co to jest tak kurwa rzadkie?
Nie idziemy, bo nam zatłuką za jednym zamachem. Nie. Czekaj.
Ała, ej ty! Szmaciarzu!
<laughs>
Kusi mnie, żeby tam się wyjebać na hama. Pa to, chuj w to. Kto nie ryzykuje, ten nie żyje. Elo. O kurwa, ty zadajesz tonę damage'a.
Czekam na powiadomienie. Czekam, czekam na powiadomienia, że zostanie zabity. You're stupid.
Nie zab... Ta ta ra ta ta ra ta. Kurwa, was tu jest więcej. Ja nie odzyskam tych itemów za chuja. Tam jest dużo żarcia, trzeba to odzyskać.
Ja poczekam.
Dobra, tutaj jest jakaś hala. Mogę ich sprytnie wyminąć.
<clears throat>
Skurwysyn, ale wy jesteście tępi X D. Gdzie jest wyjście? A, tu dobra. Nara.
Where are you? Zaś. A.
Jesteś ślepa, załóż lepsze pingle.
Wiesz co? Przydałyby się. Może w końcu zobaczę twojego małego.
Ała.
<laughs> Czemu ty się zawsze ciśniesz koło mnie?
Bo chcę cię poruchać, tak? Jestem simpem pierdolonym. Proszę, śmiej się.
Nie. You are not funny.
Dlaczego mi to robisz?
<laughs> Słyszeć drugi raz to samo.
Eee.
Potrzebuję łopaty. Albo daj swoją.
Bąk.
Ja chcę krzemień.
Ja chciałbym wiele rzeczy, ale ich nie dostaję.
Większego kutasa.
Nie da się mieć większego.
Pa, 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 snajper.
Zaraz mi się zdechnie.
Like a balls.
Suck my balls. Kaj ty żeś polazła.
Nie wiem, po prostu biegnę przed siebie, nie patrząc za siebie i dobry.
A wiedziałeś, że chuj świń jest w kształcie świdra? Kaczki też. A tu jest chuj, co strzela widelcem.
Strzela widelcem. Co to jest kelner?
<laughs> O kur... o kurde. <laughs> W sensie, wiesz.
Tak, zacząłem się z kelneru napierdalać.
A co, zabronisz mi?
Właśnie troszeczkę tak ci zabronię.
Imagine wygrać wtedy z kelnerem. Znalazłam wiśniowy las!
Ja też.
A może ten sam znaleźliśmy?
Ja znalazłem komendą T P.
A to chuj z ciebie.
U. <laughs> Kurwa debil.
O kur... o kurde!
O, jestem jeszcze większy debilem. Już śmiesznie. Jeszcze mi wjebała. Ale dziuwa potężna. Jest węgiel. Jak nie ma nic ciekawego?
Żelazo.
Pierwszy raz zwróciłaś uwagę na żelazo, a nie na węgiel? Powoli udaje ci się, ci się wyleczyć.
Ale ty zachorowałeś.
Zaraziłaś mnie. A ty Geronimo. Pato. Albo się zapierdolę, albo trafię.
Gdzie ty jesteś? O, wow.
Co?
A, kurwa.
Gdzie? I za ile?
Eh.
Nieciekawe. Ta dziura wyglądała z góry lepiej.
No, chodźmy tam na górę.
Jest ciemno. Kładź pizdę. <laughs> I jeszcze chamsko przerwę zrobiła.
<laughs> O, kozy! E, przepisem na to, że może robimy sobie tutaj domek.
Są jak ju... Na lodzie?
Koło lasu.
Ale cię tepło, ja pierdolę.
O, wilczki! Czekaj, mam kości!
Co? Czemu ty mnie klepiesz, skurwysynu?
A bo niech cię zabije, on ci wybaczy wtedy.
Jak, zadowolony jesteś? I co, sprawiło ci to satysfakcję? O, przedostatnia kość się udała, masz szczęście.
Bo... O, jest, jest wioska, jest, jest! No, odkupcie je!
Jezus Maria, jak to brzmiało.
Osioł.
Ej.
Facet to świnia.
Chrum, chrum.
X D. O, patrz co tu jest. Klub Go Go.
Biegnę.
<laughs> Biegnę. Tu masz klub Go Go.
Jezus.
Chodź tu śliczny. Chodź, no chodź. No chodź ty kurwo. No bitch.
Weźcie.
Kocham cię. No kotka.
Weź. Doszłaś dwa razy. Gdzieś ty kurwa znów polazła, T P i chuj. Gdzieś ty polazła?
No teraz. No teraz to się w ogóle nie odnajdziesz, debilu.
A zapomniałem, kurwa!
Nie atakuję. Atakuję jednak, walczy. Ale debil.
Co jest?
Ała! Co mnie psy biją? One się biją nawzajem!
Co jest?
One bronią się nawzajem. Pora na sprawiedliwość.
Nie zrobisz tego. M- mamy przewagę liczebną.
Gdzie robimy nasz magazyn prowizoryczny?
Eee, para, para, para.
Tutaj.
Twoja stara... Para, para. Lawa. Słuchaj, kurwio.
O! O!
Sklep ją. Sklep ją.
Ja już tam idę.
<laughs>
I swoje śmieci mi daje.
Tak. Kurwiu! Ale masz pierdol. Ja respa nie mam.
To ja mam żelazny miecz. Wait, to jest pies! O kurwa. <laughs>
Czy masz pojęcia, ile żarcia poszło się jebać?
Kurwa. Where are my stuff?
Zgadnij.
W twoim E Q.
Dokładnie.
Dobra. Ale kurwa.
Kurwa debil.
Co się właśnie wydarzyło?
Czemu mnie sklepałaś?
Ale lag był!
Ty, czemu mnie klepłaś, bakłażanie tępy?
Żeby było porówno.
Tracisz wszystkie itemy, ale ty jesteś bakłażanem.
Ja straciłeś wszystkie itemy i co? Widzisz, poświęciłam się dla ciebie, a ty...
Gdzie oni mają farmę, te parówczany?
Tutaj.
No to ja się dobrze bawiłem, nie jak ty, parówczanie, więc ja ciebie see ya next time. W sensie, kurwa, nie zabijaj mnie, parówczanie.
Chciałbyś widelcem.